Jak emisja głosu, jak modulacja głosu może wpłynąć na zainteresowanie słuchaczy tematem, który masz do przekazania?
Słuchaj, poruszyłaś bardzo ciekawy temat. Bardzo ciekawy temat i bardzo taki, no, on dotyka jakby wiele aspektów i wielu ekspertów, bo ja też przygotowuję ekspertów do wystąpień na przykład na TEDzie, w największych konferencjach. I to, z czym mam tam największy problem, to że wszyscy się przywiązują do mitycznej struktury, do tego, ile to ma mieć czasu, a nikt nie pracuje nad delivery, czyli nad dostarczeniem tekstu. No ale to są umiejętności, które my jako lektorzy, prezenterzy, aktorzy ćwiczymy na co dzień. Nie wszyscy są aktorami i ten element bardzo szwankuje. Jeżeli nie umiesz opowiedzieć historii w sposób ciekawy, tak samo intonujesz początek wypowiedzi, tak samo intonujesz na przykład wstawione cytaty, nie zmieniasz dynamiki głosu, barwy głosu, tempa, no to od początku do końca jesteś w tym samym tempie, w tym samym nastroju, w tej samej tonacji i to jest nudne.